Slowly kisses passing by the river.
Cześć, witajcie, jestem Technic Cup, a w dzisiejszym odcinku z zaawansowanego pisania pluginów pokażę Wam, jak ustawić pozycję NPC-ta. I to będą na przykład pozycje w stylu pozycja pływania, pozycja po prostu stania, czyli jeżeli byśmy najpierw sobie ustawili pozycję pływania, a później byśmy chcieli, żeby NPC powrócił do swojej poprzedniej, jakby tej podstawowej pozycji, to wtedy byśmy sobie ustawiali tą pozycję stania, pozycję shiftowania, pozycję spania, no i pozycję ataku, która nie różni się zbyt dużo w sumie od pozycji stania, ale to Wam zaraz pokażę. A więc tak, oczywiście będziemy tutaj używać sobie tej metody createNPC, którą używaliśmy sobie tam we wcześniejszych odcinkach, a więc jeżeli nie widzieliście, to zapraszam Was tam lub po prostu możecie sobie zapauzować ten filmik i przepisać teraz to, co my tutaj mamy. Tutaj macie importy. A więc no, jeszcze klasa z komendą wygląda tak, na razie jest pusta, ale zaraz sobie to wypełnimy. Na początek zajmiemy się właśnie dodawaniem tego API i teraz tak, robiliśmy to też w poprzednich tutaj odcinkach. Dodamy sobie store, taką hashmapę, w której będziemy przechowywać tego naszego NPC-ta, czyli public static map player entity store równa się new hash map player entity, ok, Ctrl Shift O, importujemy sobie to entity, może być, choć nie, no ja importuję to, a więc zapisujemy sobie to. Teraz tu piszemy store put p i tutaj naszego NPC-ta, NPC. No i mamy już tego naszego NPC-ta w naszej hashmapie. I teraz się zajmiemy naszą metodą, którą sobie nazwiemy setEntityPose. I teraz tak, nie robiłem tego w sumie jeszcze na moim kanale, ale ustawimy sobie pozycję, znaczy ustawimy sobie takiego, jak tutaj mamy, musimy podać gracza i nazwę NPC-ta do stworzenia. Te dwa argumenty są wymagane. To my sobie tutaj jeszcze weźmiemy enuma. Nigdy nie robiłem właśnie chyba enumów w metodach, ale będzie to taki customowy enum o nazwie EntityPose. A więc tak, będzie to wyglądało mniej więcej tak jak public static void set entity pose player p entity entity, czyli to będzie ten nasz NPC z tej hashmapy, przecinek entity pos i pos sobie to nazwiemy. Ok, więc importujemy sobie entity pos. Czy bym to dobrze zrobił? Chyba nie. Entity pos, o, chyba jednego temu. A więc tak, tutaj entity pos i teraz tak. Tutaj sobie użyjemy tego naszego data watchera, który najpierw będzie nullem, czyli data watcher dw, nazwijmy sobie go tak skrótowo, równa się new data watcher null. Czyli właśnie nic tu nie będzie przyjmował. Importujemy sobie naszego data watcher, Ctrl Shift O, tutaj taki import. Ja oczywiście robię na wersji 1.16, tam link do pobrania powinien być w opisie. Teraz tak, dw register. I teraz tak, tutaj u góry nam w ogóle podpowiada. Tu mamy takie podpowiedzi małe. I teraz tak, piszę sobie new data watcher object i puste pole sobie dajemy, potem nawias, dajemy sobie 6, przecinek data watcher registry kropka s. Ok. I tutaj sobie piszemy pos. Pos. Ok. I to właśnie importujemy sobie jeszcze to. I teraz tak, to właśnie powoduje, że jakby już ten nasz data watcher przyjmie tą pozycję, ale jak mogliście zauważyć na poprzednich filmach z tego, też polecam oglądać od początku do końca, żebyście poznali, jak te wszystkie mechanizmy tu działają. Zawsze na końcu używamy jakiegoś pakieta, tutaj jest jakieś tam pakiety do tworzenia tego NPC-ta. Zawsze używamy pakietu, żeby jakby dodać tą zmianę do NPC-ta, prawda? Bo jakby to nie wystarczy, że napiszemy coś takiego. Więc piszemy sobie tak. Craft player, player, p, kropka. I tutaj właśnie dodajemy sobie get handle player connection, player connection, ok, send packet, wysyłam ten pakiet, new i tutaj użyjemy sobie właśnie tego pakietu, będzie on nazwany packet play out entity metadata, jeszcze go nie używaliśmy, czyli packet play out entity metadata, nawias entity get ID. Oczywiście musimy sobie właśnie wziąć ID tego NPC-ta. Też sobie robiliśmy wcześniej często. DW, czyli tutaj aplikujemy tą pozycję i true. Ok, teraz wystarczy tylko zaimportować to nasze play out entity metadata. Ok, a więc jak już to mamy, wejdźmy sobie teraz do klasy NPC CMD i sprawdźmy sobie na początek liczbę argumentów if args length równa się 1, bo będzie komenda wyglądała w taki sposób, że będzie trzeba napisać NPC, spacja i pozycja, albo też NPC create. A więc tak, piszemy sobie switcha do tego args 0, I teraz tak. Case create break. Oj, nie wiem, czy tak to powinno robić. Chyba tak bardziej będzie lepiej. I teraz tak. Default. Zawsze warto dać defaulta. Tutaj będzie jakieś użycie. No i piszemy sobie kolejny case. Case swim. Oj, dwukropek break. Case stand. Break. Oj, okej. Case sneak. Tutaj będzie trochę inaczej niż w tym enumie, ale to wam też zaraz wyjaśnię, jak to działa. Sneak case sleep break case attack break. No i to chyba tyle. A więc tak, tu sobie piszemy NPC API set, nie, create NPC P nazwa, nazwę test damy sobie po prostu klasycznie. I tutaj tak, NPC API, tu sobie właśnie użyjemy tej naszej metody set entity pose, set entity pose p entity, tu sobie piszemy NPC NPC API get, znaczy store, to nasza hash mapa, get p, p i tutaj pozycja, napiszę sobie entity pose. Na razie będzie tak z błędem. Skopiuję sobie to po prostu dla wszystkich, bo będziemy sobie używać tutaj właśnie podobnych rzeczy. Entity pose.swimming, ok. Tutaj będzie standing. I tutaj uwaga, taka uwaga przy sneak. Nie ma tutaj takiej pozycji jak sneak. No widzicie, nie ma nic. Ale to się nazywa inaczej, to się nazywa crouching. To jest właśnie ten nasz shiftowanie gracza, skradanie się. No i teraz sleeping standardowo, a attack to nie nazywa się też attack, tylko się nazywa spin attack. O, w taki sposób. Ok. A więc teraz mamy default, piszemy sobie p send message, użycie NPC create swim stand sneak sleep attack. Ok. No i mamy już teoretycznie wszystko zrobione. No, plugin YAML standardowo, tylko ta komenda NPC, main, oczywiście rejestracja. A więc ja to eksportuję na nasz serwer i zobaczymy, jak to tam u nas wygląda. A więc przeładujmy sobie nasz serwer. Ok, ja sobie jeszcze tutaj odpalę Minecrafta. Oczywiście wersja 1.16. Jeżeli nie wiecie, gdzie pobrać, to w opisie tego filmu powinien być link do pobrania Spigota, jeżeli chodzi o wersję. Jeżeli chodzi o wersję silnika tutaj serwerowego. Ok, więc przeładowujemy serwer z tym naszym pluginem, reload. Ok, ja już sobie jeszcze raz tu wchodzę. Minecrafta i wchodzimy sobie w ten nasz localhost, a to będzie tutaj. I sprawdzimy sobie, jak to działa. Pamiętajmy też, że na początek musimy stworzyć tego NPC-ta, bo jeżeli wpiszemy po prostu komendę npc stand, to wyświetli nam błąd, bo prawda, nie ma na jakim NPC tego zrobić. No dobrze, no to tak, tworzymy sobie naszego NPC-ta, załóżmy, żeby nie stało o w taki sposób NPC create, ok, mamy NPC-ta test, oj, tam się patrzy, ok. No i co, tak więc testujemy. NPC E sobie wpiszę jakiś tam losowy argument, no i wyświetliło nam, co tu możemy robić. NPC swim. To będzie taka pozycja. Oj, teraz tak dziwnie zrobiło. No bo pamiętajmy też, że warto ustawić głowę temu NPC-towi w jakimś tam kierunku innym niż teraz, ale widzicie, to jest jakby pozycja płynięcia. NPC stand to jest powrót do normalnej pozycji, o takiej tutaj. NPC sneak. Shift, shiftuje, no jak mówię, głowę ma mega dziwnie zrobioną, ale no cóż. NPC sleep, to jest pozycja, jakbyśmy sobie to postawili łóżko czy coś, no to on by tutaj spał. No i NPC attack. I teraz powiecie coś takiego, że NPC attack to jest praktycznie to samo co NPC stand, a ja wam powiem, że nie to samo, bo jest jedna różnica. Co jeżeli wpiszemy NPC stand, to nasz hologram tego tekstu o tutaj wyświetli się u góry, a NPC attack wyświetli się na dole. Taka jest różnica, nie jest ona zbyt duża, ale jeżeli byście chcieli, żebym po prostu nagrał odcinek, jak wygląda animacja ataku, tutaj ustawiam sobie tylko pozycję, a ja bym chciał właśnie zrobić jakiś odcinek o jakby ruszaniu ręką, czyli tej animacji ataku, więc jakbyście też chcieli, to zostawiajcie łapki w górę i subskrypcję. A więc co, jeżeli wam się ten film podobał, no to co, też łapka i sub, no i co, to tyle, trzymajcie się, na razie, no i cześć!
Jack it up.